Cześć, witam was serdecznie, z tej strony oczywiście Demonidias i zapraszam na kolejny film z serii Zagrajmy w Code Vein. I moi drodzy, na samym początku mam dla was kilka informacji, ale przede wszystkim chciałbym was przeprosić za to, że Code Veina nie było już przez około tydzień. E, teraz się to zmieni, musiałem sobie po prostu uporządkować trochę nagrywanie, no i tak niestety wypadło to właśnie na Code Veina, że od tej serii była taka e, przerwa. Teraz odcinki będą mogły się już pojawiać częściej, także e, dziękuję serdecznie za wyrozumiałość, jeśli nie macie mi tego jakoś strasznie za złe. No a jeżeli tak, to naprawdę przepraszam i moi drodzy, mam nadzieję, że wam się dalej będzie tę serię przyjemnie oglądało, bo tak jak mówiłem, odcinki będą częściej. I chciałem przejść teraz tak zgrabnie jeszcze do waszych rad, za które dziękuję z pod poprzedniego i jeszcze wcześniejszego odcinka. Mianowicie pierwsza najważniejsza rada jest taka, żebym trochę dodał głośniej grę, bo w poprzednim odcinku było trochę za cicho, mam nadzieję, że teraz już jest dobrze. Może tutaj nie będzie tego jakoś odczuwać, może nie będzie tego jakoś specjalnie odczuwać, bo tu jest w ogóle cicho w tej lokacji. Natomiast myślę, że jak pójdziemy sobie do bossa, a to się stanie już za chwilę, to to będzie naprawdę mocno odczuwalne. Kolejna rada była taka, że pasywki, które zdobyłem ostatnio, muszę sobie dostroić po prostu, muszę je ustawić w specjalnym polu. I mamy je właśnie yy, między innymi tutaj, zobaczcie. Czyli zwiększenie maksymalnej ilości zdrowia. Pyk. Ile mi to zwiększyło tego życia? Czy się dowiemy? Chyba dowiemy się, jak stąd wyjdę. Dalej, tu są właśnie pasyw, jak sami zresztą widzimy. Chyba gra nam nie tłumaczyła dostrajania pasywek, ale no, można było to sprawdzić i się domyśleć w sumie. E, mamy teraz jeszcze inną pasywkę, która zwiększa mi ilość skupienia, które zyskujemy po oczywiście unikaniu ataków. Następnie jeszcze zwiększenie siły i zręczności, czy też zwinności, także jak najbardziej to sobie ustawię, będę mógł teraz jeszcze mocniejsze ataki wyprowadzać. Natomiast mam jeszcze kilka rzeczy do zrobienia niejako. Musimy podejść w tym celu tutaj do tej kapliczki, jak ja to nazywam. I teraz, moi drodzy, będę mógł w końcu sprawdzić jeszcze raz swoje statystyki, ponieważ tutaj trzeba będzie kilka rzeczy zrobić i z tym też włączy się jak najbardziej inna rada, jaką otrzymałem od was, mianowicie to, że fajnie byłoby obok Prometeusza również rozwinąć sobie albo Berserka, albo Atlasa, dlatego że tutaj mamy generalnie na przykład zwiększenie maksymalnej ilości siły i witalności, czyli są tu umiejętności, które będą też e, chociażby do broni dwuręcznej, jak sami zresztą widzicie, to jest pasywka, więc zwiększa siłę moich ataków, jeżeli korzystam sobie z dwuręcznego e, miecza. E, a także będę wtedy w stanie po prostu mm, wymasterować sobie te skille i mogę mieć ustawionego Prometeusza, a zarazem mogę korzystać z tamtych umiejętności. Także brzmi to naprawdę świetnie. I chciałbym na samym początku podejść sobie tutaj do Io. Niech ona tylko, tylko wstanie, bo widzę, że sobie spała <laughs> przez tą przerwę.
Ej, no wstawaj, wstawaj.
What is it?
Jak to o co chodzi? Ja chcę oczywiście sobie odblokować kolejne umiejętności, zanim pójdziemy na bossa. No, wypadałoby jak najbardziej. Także jest e, Atlas. E, możemy tylko pierwszy poziom sobie odblokować. Brakuje mi części D. E, tutaj na tym poziomie. Bardzo ciekawe, czy to gdzieś pominąłem, czy dopiero będzie to być może po bossie, e, który na mnie teraz czeka, czyli oczywiście motylek. E, to będzie ten boss, na którego teraz sobie pójdę. I tak będę walczył też solo, tak jak ostatnio próbowałem. E, ostatnio dopiero to w poprzednim odcinku rozkminiłem, w jaki sposób można odesłać sojuszników.
Damn it all! The whole place is swarming with horrors.
Nie wiem, czy szczerze mówiąc to można było wcześniej zrobić.
We need to get out of here fast.
Wait, Riki. Some of our people are injured.
Leave them behind. You don't have the numbers to sit around defending the wounded.
Tam troszkę głośniej jeszcze gra. Mam nadzieję, że teraz będzie lepiej.
There's a building surrounded by a moat up ahead. We can take refuge there for a while. It should give us some cover.
Ale powinno być już głośniej niż ostatnio.
Are you kidding me, Yakumo?
Hmm. No gra teraz jest prawie dwa razy głośniej niż ostatnio.
You want to stick around until everyone heals? Take a look outside, Yakumo. It's Horror Town. We need to look for a way out while we still can.
And just leave our friends behind? I'm not going to do that. I can't. I'd rather die here defending them.
Ha! You've completely lost it, man. I guess it's just us who want to live. See you, Yakumo.
Yakumo. Chodźmy dalej. O, dopiero nam się teraz stworzy tutaj ścieżka.
Should we really have stayed?
We've made our choice. Anyway, no one can know what tomorrow will bring. Right, Yakumo?
Hmm.
Yakumo?
Yeah. Right.
Hmm. W ogóle tak, zastanawiam się, jak robić z tymi wspomnieniami i myślę, ej, to już chyba koniec jest. Myślę, że będę je robił tak na zasadzie, że jeżeli zdobędę pełen jakby zestaw takiego wspomnienia i będę sobie w stanie odblokować dzięki temu nowe statystyki, to po prostu będę to od razu wykonywał. Jeżeli chodzi o te, które są zgromadzone do tej pory, to chciałbym je i tak porobić, ale... O, proszę bardzo, nawet trochę skoczyło. Ale nie, że tak wszystkie naraz, bo to może być troszkę takie zbyt wolne, więc na przykład jeżeli będę gdzieś tutaj powracał do bazy, to po prostu jedno sobie wspomnienie możemy zawsze strzelić.
Those people. They were my old comrades.
Na przykład jedno na odcinek maksymalnie.
We might be able to find out where they are now if we follow their memories.
Dajcie znać, co o tym myślicie.
You know, use them as a kind of trail. We stayed with the injured. I guess. In a way, I'm the one who left Riki behind back then. Along with everyone who followed him. In the end, all of us who chose to stay died. Maybe if we had talked it out more, we could have found a way to stick together. Maybe then some of us might have survived.
Ech, zrobiłeś właściwą rzecz, albo co się stało, to się nie odstanie.
Uh, thanks for saying that.
Wybrałem drugą opcję.
Still, I get it in my head sometimes.
W sensie, <laughs> zrobił właściwą rzecz.
I start to wonder, did all those guys who left blame me for their deaths? Well, it's not like I'll find the answer now, no matter how many times I ask.
To jest ciekawostka, Yakumo był na miniaturce poprzedniego odcinka. Zupełnie przypadkiem. Nie, nie zakładałem, że będę w następnym <laughs> materiale leciał z jego wspomnieniem. Przynajmniej z cząstką jego wspomnienia. Dlaczego ona znowu poszła spać? Kurczę, no jakbym chciał sobie kolejne teraz tutaj rzecz odblokować, to musiałbym ją obudzić. Tak średnio. Dobra, będę chciał też sobie tutaj wejść do tych jakby poziomów. Natomiast tak, nie mogę w tym momencie niestety jeszcze ulepszyć miecza. I będę musiał z tym poczekać, ale mogę zobaczyć sobie Atlas i odblokowała mi się opcja zwiększenia siły następnego ataku. To jest pasywka oczywiście. Mm. Jeszcze to. Jakaś bariera. Tutaj mam odblokowane. Dodaję czasowo taki efekt fali jakby uderzeniowej, można powiedzieć. Hmm. Możliwość czasowego odbijania ataków i wytrącania z równowagi przeciwnika, kiedy po prostu blokujemy. To będę chciał mieć, tylko że będę potrzebował asasyna na drugim poziomie. Hmm, asasyna, a nie Atlasa. Tu jest Atlas na drugim poziomie. Asasyn w sumie chyba u mnie nawet byłby kompletny, powiem wam. Wiecie, to by naprawdę mocno wpłynęło na walkę z tym bossem, więc może bym wyjątkowo nawet i te dwa wspomnienia zrobił, co? Jeżeli mam asasyna na drugim poziomie. sześć tysięcy czterysta to jest do zdobycia w moment, to nawet cięcie <laughs> zrobię po prostu. A nie chcę wycinać akurat wspomnienia, bo myślę, że ono może być warte pokazania, bo to jest jednak część historii.
What is it?
Także spróbuję sobie przewrócić to. Mm. Mamy asasyna na drugim poziomie, moi drodzy, więc no... Tu nawet pokazuje, co mi to daje, czyli siłę. Warto byłoby to zrobić. No tutaj oczywiście mistrzostwo broni dwuręcznej to też na mnie czeka i, i to będzie bardzo ważne. Tutaj jest akurat pod jeden miecz, miecze, miecze jednoręczne. A, więc nie ma to za bardzo sensu na mojej postaci, ale myślę, że asasyna warto byłoby zrobić. To będzie już na pewno ostatnia rzecz, jaką sobie dzisiaj zrobimy z tych wspomnień, bo no myślę, że warto. sześć tysięcy czterysta to ja mogę w... albo zdobyć z miejsca śmierci na, na bossie. Uuu, to inaczej wygląda. To wygląda ciekawie. Albo mógłbym po prostu przejść na moment na bagna nawet, no. Z siedmiu przeciwników zabiję i będzie.
Mido collected our bodies and brought them back to life with things called boar parasites. Most of us didn't survive the revival process, but they might have been the lucky ones. The rest of us were thrown right back into thraldom. If I could just somehow find a way to get out of this place. Maybe while Mido is busy experimenting on Emily.
Okej. Czy to nam się po prostu tworzy teraz jako dalsze przejście, czy to? Hmm. Tu muszę wskoczyć? Wow, dobra, to było niespodziewane.
You know, Yakumo still feels bad about what happened back then.
Nie wyłapałem tego momentu, jak to się otworzyło.
Two of you guys fought and split up.
He does?
Yeah, I think he always wonders if there might have been another way.
Like I even care about that.
Hmm. Podoba mi się naprawdę ten motyw, że te wspomnienia po pierwsze są praktyczne, że możemy odblokować sobie nowe umiejętności, a po drugie dowiadujemy się czegoś z historii gry.
Listen up! The facility walls have been breached, and the Lost are getting in!
Wiem, że wspomniałem o tym ostatnio, ale naprawdę to jest super aspekt.
This is just what I've been waiting for. Let's slip out in the confusion.
What about Yakumo? He's still asleep.
You already know the answer. He was always a blind goody two-shoes. I despised him to his last breath. I won't be satisfied until he wakes up and I get to punch that stupid face of his one more time.
<laughs> Okej. Natomiast e, jedna rzecz może być tutaj frustrująca i to jak najbardziej rozumiem, bo jeżeli kogoś jakoś super nie interesują te e, aspekty fabularne, mm, co myślę, że no, kogoś może to nie interesować, a natomiast myślę, że to byłaby też strata e, jakiegoś tam, jakiejś części gry i pewnych doznań, no to jednak nie ma on takiej możliwości, żeby sobie to pominąć w jakiś sposób, chyba że można, a ja po prostu o tym nie wiem. E, tak czy inaczej mnie to interesuje i też chciałbym wam to po prostu pokazać, nie? Ale no tak ogólnie to mogliby dodać opcję, że można to jakoś, wiecie, pominąć, bo tutaj niczego nie zdobywamy, tylko się dowiadujemy po prostu.
Tsuiki and the rest of them are dead.
Nie walczymy z nikim też w tych wspomnieniach.
Huh. I always did wonder who pulled me out of that place. How lame was that? I was the only one still asleep. I wonder if they all made it out of there in the end. I hope so. I hate to think that I slowed them down. Yep, that's the plan. We'll figure out what happened to them. I won't let them be forgotten.
No i dobra, to chyba już jest wszystko, jeżeli chodzi o wspomnienie, tak mi się wydaje. Zaraz się przekonamy, ale... No tak, w tym momencie prawdopodobnie właśnie udało mi się odblokować już y, wszystkie te umiejętności. Czy ja mam jakiekolwiek przedmioty, które by mi dały nieco doświadczenia? No nie. Dobra, wiecie co? Ja zrobię na chwilę cięcie i po prostu zdobędę te sześć tysięcy trzysta, żeby zakupić sobie ulepszenie, znaczy nowy, nowy skill pasywny. I wtedy pójdziemy na bossa. No i dobra, to naprawdę zajęło moment, aby wyfarmić te osiem tysięcy niecałe w zasadzie. E, swoją drogą mógłbym nawet skorzystać jeszcze z przedmiotów, które tutaj mam przecież. Bo powypadało mi trochę tego. Nie będę ich potrzebował, zresztą tam i tak leżą jeszcze moje poprzednie e, punkty, więc i tak je będę chciał podnieść, więc i tak na bossie te punkty, jeżeli zginę, to zostaną. E, więc to nie robi mi jakiejś dużej różnicy. Chodźmy teraz sobie tutaj do darów. No i oczywiście, jeżeli chodzi o Atlas, to... Mm, no to siła i witalność jak najbardziej. To będzie coś, czego potrzebuję po prostu. Okej. Okay. Chciałbym odblokować sobie również ten skill, żeby mi przeszedł jakby. Nie będę... Nie mam wystarczająco dużo. trzy tysiące dwieście potrzebuję, kurczę. No dobra. <laughs> No to nie jest dużo. To naprawdę jest niewiele. No sobie tych tutaj nawet raz zabiję. Co ja chcę zrobić? Chcę wymaksować sobie tę umiejętność bez jakiegoś, wiecie, ekspienia takiego ręcznego, bo szczerze mówiąc szkoda mi trochę czasu na jakieś farmienie, kiedy mogę ten czas poświęcić po prostu na nagranie odcinka, a przy okazji skorzystam też z przedmiotów, które zdobywałem w grze. To będzie normalny użytek tych, tych itemów, więc do tego one zostały stworzone. O, tym razem trafił. No i... Wow! Przeżyłem! Spalimy go. I nie tylko jego. No może lepiej, nie? A już w ogóle strasznie mało. Przywracam sobie zdrowia. Dobra. Ten Wake to jest właśnie przedmiot, który pozwala mi jakby ominąć proces żmudnego zdobywania doświadczenia. Co znaczy żmudnego. Jeżeli się eksploruje lokację, no to spoko, nie? Ale mogę sobie to od razu pominąć i od razu jakby na maksymalny poziom wejść, dzięki czemu ta umiejętność będzie mi przechodziła na wszystkie inne jakby kody krwi. Także chodźmy do Atlasa, no i oczywiście wymaksujmy to sobie. Yy, jak to nie mam? O Boże, ja mam zero! <laughs> No dobra, to nieważne. To nie, dosta- nie dostroję sobie tego w takim razie. Nie zwróciłem uwagi na to zupełnie.
No okej, no to pójdziemy z tym, co mam w takim wypadku. Nie będę się na Atlasa zmieniał. Spróbuję jakoś sobie z tym poradzić i tyle. Mam tutaj regenerację zdrowia, sześć sztuk. Mamy również e, osocze, pięć sztuk, czyli jakby skille i, i magia, powiedzmy sobie w ten sposób. No i oczywiście e, antidotum e, na motylka, bo on zatruwa mnie. W zasadzie ona mnie zatruwa e, w momencie szarży. Kurde, jaki fail. Myślałem, że zdobyłem te przedmioty już. Przecież tyle tego tam wpadało w trakcie rozgrywki, no to widać, że jednak nie. Dobra. No by mnie to zaraz nie zaskoczyło jakoś nieprzyjemnie. Okej. Okay. Trafiła mnie. A ja owszem! O, o, obszarówka. Oberwę na pewno. Ej, to było dziwne, że udało mi się tego uniknąć. Naprawdę muszę przyznać, że to było dziwne. Zobaczcie. O, widzicie, jak malutko? Chyba trzysta H P mi tylko przywróciła apteczka. Strasznie, strasznie słabo. Mocnych ataków się za bardzo nie opłaca. To było jakieś, nie wiem, leczenie czy coś? Nie mam pojęcia, jak to interpretować. Natomiast na pewno jestem teraz zatruty i trzeba się tego pozbyć. No bez kitu. Nie pozwolę się tak porobić łatwo. Kurde! Muszę z umiejętności korzystać, bo one przecież naprawdę sporo obrażeń robią. No i po coś ich się uczyłem, nie? Skoro ona atakuje na dystans, to czemu ja miałbym tego nie robić? Ale zginę. <laughs> Ha! Wiedziałem. Dobra, na dystans to ja mogę spróbować, ale później. Ona tutaj odpala kolejną fazę, więc jest jeszcze bardziej wymagająca. A muszę przyznać, że i tak jest to dość trudny boss, jak na początek gry. Też widziałem po waszych komentarzach, że no, motylek to cię zniszczy. Motylek to jednak nie jest byle kto. <laughs> Spróbujemy. Oczywiście, że solo, nie? Jak już wiem, jak się z koopa rezygnuje, to jak najbardziej będę solo cisnął i próbował dalej.
Ja muszę koniecznie tylko ogarnąć, czy ja nie pominąłem jakichś materiałów do leczenia, bo mam prawie tysiąc sześćset H P, a jedna apteczka <laughs> daje mi trzysta, więc teoretycznie gdybym miał, nie wiem, sto H P, no to... No to słabiutko, nie? Żeby tak sobie raz, powiedzmy, to zdrowie zregenerować, no przy użyciu wszystkich prawie. Tak wiecie, w zaokrągleniu, no bardzo słabo. O, super, nie trafiłem cię. Największą tru- trudnością tutaj dla mnie jest jej trucizna. Nie ataki fizyczne, trucizna. No widzicie, bo dostanę, ale trucizna włazi. Mi się zaraz skończą od trutki nawet. No, super. Ja nie wiem, czemu na sprincie nie uciekałem. Sam się sobie dziwię. No nie, a taką wymianę... Oj! Nie ma szans! Nie ma dla mnie szans w takim wypadku. Prawie tysiąc H P i zabieram jednym uderzeniem. Ale co z tego? To jest w story chyba moment przejścia do drugiej fazy. Tak to przynajmniej wygląda. W mojej ocenie. O Jezu, znowu odtrutka. Ło! To mnie powinno trafić, jak na moje. Eee, Okej. O kurde, no to mnie ładnie sprowadziła do parteru i kurde, nawet zabiła. Nie wiem, nie mogę wyczuć jej w tej fazie. Swoją drogą, mam trzydzieści cztery tysiące przy sobie na tej walce. No nie mogę tego odpuścić, zdecydowanie. Hmm. <laughs> Oczywiście e, mógłbym pójść tam i... Właśnie, może nawet to zrobię. To znaczy, że teleportuję się z powrotem do miejsca. To jest to, co mi pozwoli na teleportację. Do bazy i zobaczę, czy przypadkiem nie jestem w stanie kupić sobie tych przedmiotów, które mi maksują w danym kodzie krwi za po prostu doświadczenie swoje. Czy nie jestem sobie w stanie kupić tych przedmiotów, a później po prostu wymaksować i powrócić na motylka. Może wtedy szanse będą trochę większe.
Aż największym problemem jest trucizna i to, że mam jedno antidotum już tylko. Więc antidotum nawet będę musiał sobie kupić. Zdążę? Zdążę. Mam nadzieję, że to antidotum jest do kupienia w jakiejś rozsądnej cenie, a nie jakoś, nie wiem, tysiąc czy dwa tysiące za sztukę. Hmm, a w przeciwnym razie będzie trochę problem. Chodźmy do bazy w takim wypadku. No ale trzeba się do tego bossa przyzwyczaić i jakoś tak serio ostrożnie podejść. Ja nie mogę kompletnie wyczuć jego ataków, jakby one są takie... Mam wrażenie, że przeskakują. One nie są jakieś takie super płynne, tylko właśnie one tak... Nie wiem, jak to określić, te animacje tak jakby zrywały trochę. Mam takie dziwne wrażenie. Nie mogę tego wyczuć, ale na pewno jak już raz go pokonam, to stwierdzę, ej, ten boss był banalny i pewnie go zabiłem później normalnie już tak często jest takie, takie wrażenie. Czasami złudne, czasami nie, ale no serio wydaje mi się, że coś, no, że ten boss nie powinien aż takiego wyzwania stanowić. Okej, ma być trudny, ale nie aż tak, <laughs> żebym e, był na trzy hity. To mnie najbardziej wkurza, że ja się nie mogę jakoś sensownie leczyć na nim. I to jest coś, przez co ja umieram najwięcej tutaj. Dobra, zobaczmy, czy mogę od ciebie kupić sobie.
I've got just. If you want it, I got it.
E, kup przedmioty. Eee, o nie, żelazo, a nie stal. Oczywiście, że tak. Chyba nie będzie tego miała. Ma antidotum, kosztuje siedemset. Kupię sobie takich, no dziesięć nawet. Nie, no nie ma niestety. Hmm. Może wzmocnienie po prostu odporności jeszcze na to. Na truciznę w sensie. Pięć takich kupię. Dobra. Upewnię się tylko, czy na pewno nie jestem w stanie ulepszyć sobie broń u ciebie. Nie, już myślałem. <laughs> Już myślałem, że chce mi dać stal. No mówiliście, że tam jest jakaś szansa na farmienie tego, tej, tej stali w sensie. Um, chciałbym sobie ulepszyć mój miecz, no.
What do you want to upgrade?
<laughs> Brakuje mi jednej stali, jednej, jedynej tylko. A tak dużo by to zmieniło.
Okay.
Dobra, nieważne. A jeny, no to polewelujemy może w takim razie. Jedyne, co mi zostało. Poza kupowaniem darów jeszcze. Hmm. No to byłoby fajne, ale no nie mogę tego motylka też wiele razy uderzyć, a taki, taki skill jak ten to będzie akurat bardzo niekorzystny dla mnie, <laughs> mam wrażenie. czterdzieści osiem tysięcy to kosztuje. Hmm.
Tu trzydzieści sześć, dobra. To tak, levelowanie w takim wypadku zrobimy sobie. Niech będzie. I powrócimy tam raz jeszcze. Do ruin w parku. Spróbujemy z tym motylem się znowu zmierzyć. No widzicie, trochę trzeba tych kombinacji zrobić, nie? <laughs> Żeby sobie jakoś tę walkę dopasować do swojej postaci i strategii, jeżeli nie ogarnia się jeszcze tych ataków i nie ma się ich wymasterowanych. No tak, to wiadomo, że kwestia czasu i w końcu to ogarnę. Ale zobaczę, czy będzie jakaś większa różnica teraz podczas tej walki, jeżeli jestem wyposażony już teraz w przedmioty, które nie tylko zdejmują mi truciznę pięć razy, bo w poprzednim podejściu nie miałem nawet pięciu takich, tylko chyba dwie. Te strzykawki zdejmujące truciznę z mojej postaci. No i oczywiście wzmocnienie odporności na samą sobie truciznę. To może zrobić jakąś naprawdę fajną różnicę. Zobaczymy. Spróbujmy. No i tysiąc sześćset siedemdziesiąt sześć H P mam teraz. No i to kurde wygląda obiecująco. To sobie zmienię, bo nie chciałbym się przypadkiem przeteleportować stąd. Mm. Hmm. Można komuś pomóc też. Na koopie. Tu jest. Niestety zero mam tych przedmiotów zwiększających skuteczność leczenia. Sam regenerację, osocze, zdjęcie trucizny. A tutaj yy, szczepionka <laughs> trucizny jest to tak nazwana. Okej. Hmm. Dobra, nie wiem jak długo to będzie trzymało. Podejrzewam, że z sześćdziesiąt sekund może. W pierwszej fazie nie będę z tego korzystać, bo trochę szkoda, szczerze mówiąc. <laughs> Szkoda w pierwszej fazie, co, demo? Dlatego zaraz ci nabiję, bo truciznę. Oj, to są solidne obrażenia. To mi się podobało. No i najgorsze jest to, że zobaczcie, popełniłem błąd, oberwę. No i teraz mam problem, żeby się wyleczyć. No chyba że ona zrobi jakiś taki super powolny atak, ale używam dwóch apteczek, żeby sobie przywrócić, nie wiem, czterysta H P? To jest tragedia. A miałem trochę już tych przedmiotów wzmacniających apteczki. Także coś mi nie pasuje tutaj. No, skorzystałbym ze wzmocnienia odporności na truciznę, ale najpierw to ja potrzebuję, o właśnie, życia. Rolowałem w tym momencie. Chyba trochę za późno.
O kurde, ten atak to jest ból. Nie zdążyłem i po pierwszym ataku już nie mogę zrobić kolejnego rola. Hmm. Dobra, będę musiał pokombinować coś z tym motylem. Będę musiał pokombinować ewidentnie. Znaczy, możliwe, że... Choć nie, no za dużo ataków to ja nie robię, mam wrażenie. Bardziej problemem tu jest to, że ta, ta apteczka moja. No bo to jest naturalne i normalne, że ja mogę jakiś błąd popełnić na bossie, nie? Ale dziwne jest to, że tak strasznie mało tego życia sobie przywracam, bo nie wiem, może mam przelewelowaną postać i dlatego mam takie wrażenie, ale boss jednym uderzeniem pochłania moje dwie, trzy apteczki. To jest w takim razie dziwne, jeżeli tak miałoby to działać. No nic, moi drodzy, myślę, że to by było tyle w tym odcinku. Dokonaliśmy sobie wzmocnienia postaci, zdobyliśmy nową umiejętność, trochę dofarmiłem, poznaliśmy też dwa wspomnienia, więc dwa kody krwi sobie nieźle rozwinęliśmy pod kątem odblokowanych nowych potencjalnych umiejętności. No i spróbowaliśmy powalczyć trochę z tym bossem. Dzisiaj się nie udało, myślę, że w następnym odcinku już powinniśmy sobie dać radę. I jeżeli macie właśnie jakieś rady, <laughs> to dawajcie znać i zapraszam serdecznie do oglądania kolejnych odcinków serii Code Vein. Już częściej, obiecuję. Dzięki serdecznie za uwagę i mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli tak, oczywiście zachęcam do zostawienia kciuka w górę. Zapraszam do subskrypcji kanału, żeby być na bieżąco. No i oczywiście zostawcie po sobie komentarz, najlepiej z jakąś radą, będę bardzo wdzięczny. Do zobaczenia następnym razem, trzymajcie się i cześć!